Przepraszam, ale gdzie są nasze fajne dziewczyny? Już jesteśmy!
Już jesteśmy!
Jesteśmy!
Dlaczego ten robak pojawił się na kampusie? Dyrektor wyrzucił go za złe zachowanie. Myślę, że przeprosi i poprosi o możliwość powrotu. Panie Max, przepraszam za moje złe zachowanie. To się więcej nie powtórzy. Obiecuję, daję słowo. Wszystkim. Mówiłem, że przeprosi. Daję słowo? Za mało słów dla wszystkich. Zamknij się, złoty chłopcze. Co powiedziałeś? No dawaj. Bro, Dylan, coś nie tak? Powiedziałem, że cieszę się, że was wszystkich widzę. Ta, powiedzmy, że się przesłyszałem.
En, z kim jest ten chłopak? In, nawet nie waż się na niego patrzeć. Dlaczego? To mój były. Samolubny idiota. O, będę zamykać oczy na jego widok. Puzel, co ty do diaska tu robisz? Bez ciebie wszystko było idealnie.
Teraz nie jestem już taki zły i niegrzeczny Puzel. Teraz jestem miłym i uroczym chłopcem.
Przestań nam wmawiać kłamstwa! My to już wszystko słyszeliśmy. Henzi, co wy takiego słyszeliście? Nic, In. To była ironia.
Czesiek, wierzysz mu? Nie wiem, Max. Panie Max, już dojrzałem. Pracowałem nad byciem najlepszym z nas wszystkich. Chciałbym wrócić do moich przyjaciół na kampusie.
Coś w to nie wierzę. Puzel jest sprytny. Może naprawdę się zmienił. Może stał się miły.
Każda osoba zasługuje na drugą szansę. O, ty w czapce, kochany, mądre myślenie, kolego. Nazywam się Goofy, miło mi cię poznać. Hej, ty, nie próbuj mi schlebiać. Nie będę się przyjaźnił z frajerem. Spadaj. Przykro było to słyszeć, kolego. Dlaczego to robisz? A mogło być tak dobrze.
Co się dzieje? Dlaczego nie powiedziałeś mi o spotkaniu?
Trenerko Kasiu, zgadnij co? Puzel chce wrócić do kampusu i zastanawiamy się, czy mu na to pozwolić, czy nie.
Pewnie, że tak. Ale jest jedna rzecz. Będzie musiał uczęszczać na moje zajęcia z jogi.
Wow!
Wow!
Joga jest jakaś dziwna. Dzieciak skończony. Jest tam, gdzie powinien być! Z laskami! Co? Mogę robić wszystko, ale nie jogę. Nie chcesz iść na trening mojej Kasi? Na stówę nie pozwolę ci pozwolić.
Mm, mój Maksiu.
Rrr. Dobra, dobra, poddaję się. Przyjdę na twoje zajęcia z jogi.
Kolejne nudne i bezużyteczne spotkanie. Laski, śliczny chłopak wrócił. Bogusia, jesteś w związku z Banjo. Tak, co ty? Jak sobie zachcę, to się umówię z obydwoma. Możemy tak? Wy nie, a ja tak. Myślcie o treningach, a nie o miłości. Oczywiście. Panie Max, myślę, że Puzzle zasługuje na drugą szansę. Weźmy go na okres próbny. A jeśli naruszy zasady, wyrzucimy go z kampusu. Już na dobre.
Dziewczyny, jesteście takie miłe i słodkie. Dziękuję za wsparcie. Dziewczyny, mam pomysł. Słyszeliście kiedyś o zawieszeniu? Czy ja? E, właśnie słyszałem.
Ale nie można naruszać regulaminu kampusu. A skoro już raz wyrzuciliśmy Puzla ze szkoły, to nie powinniśmy go przywracać, nawet jeśli stał się miły i kochany.
Max, pozwól mu wrócić. Będę osobiście odpowiedzialny za jego edukację. Czesiek, czekaj. Angie, usiądź proszę, ja to załatwię.
Dobra.
Świetnie. Kto jest przeciwny powrotu puzla, niech podniesie rękę. Niech puzzle spada.
Niech Puzzle spada! Przepraszam, śliczny. Was co, powaliło?
Niech puzzle spada! Dobra, osiem przeciw. A teraz podnieście rękę wy, którzy chcecie, aby puzzle wrócił na kampus.
Wy co, zwariowałyście?
O rany, też jest osiem. osiem, dziewięć. Dobra, puzzle, możesz tu zostać. Woohoo! Panie Max, jesteś najlepszy! Ale jest jedna rzecz. Będziesz członkiem drużyny frajerów. Co do diaska?
Gratulacje! Jesteś w ekipie najlepszych!
Panie Max, nie dołączy do nich. Dołączysz, puzzle, dołączysz. Spotkanie się skończyło. Wszyscy możecie iść. Moja tygrysico, chodź. Musimy pogadać.
No co, kolego, gratulacje! Jesteś z najlepszymi!
Co? Ziom, zrelaksuj się, jesteśmy fajni. Zdradzę ci sekret, jesteśmy tacy zabawni.
Skoro już jesteś z najlepszymi, powinieneś znać nasze zasady. Dawaj, Ponka, mów.
Jakie zasady? O czym mówisz?
Posłuchaj i zapamiętaj. Zasada numer jeden. Żadnego popisywania się. Nigdy. Zasada numer dwa. Dziel się zadaniami i tostami.
Słuchaj uważnie!
Goofy! Nie, przerywaj mi! Zasada numer trzy. Zawsze składaj się na lunch. Minimum dwa dolary.
Ej, zazwyczaj wrzucam tylko jednego dolara, ale to tajemnica.
Jeśli się nie składasz, nie dostaniesz lunchu. Jak ja ostatnio.
Tak, kolej, zasady są surowe, ale przyzwyczaisz się do nich.
Zasada numer pięć. Zawsze jesteśmy razem, ponieważ jesteśmy eki...
Zamknijcie się! Nie obchodzą mnie wasze głupie zasady! Szumowiny.
Nie posprzątałeś po sobie! To jest szósta reguła! Ale idiota!
Pomogę mu, jest tu nowy i przyzwyczaja się.
Goofy, nie! Sam musi!
Dobra ludzie, chodźmy. Jak coś, to nie cieszę się, że Puzel wrócił i jeśli chce dołączyć do naszej drużyny, to mu na to nie pozwolę. Czajcie? Dzieciaku, nie obchodzą mnie twoje puzzle. Tango, rozumiesz? Pewnie! Teraz ja rządzę! Podniósł pięty i stracił dzielnicę. Ziom, nadchodzi wielkie starcie! Spokojnie, jestem bejsbolistą. Mam kij, więc jak coś to wiecie.
Chodźmy, mam dosyć! Chłopcy, idziemy stąd!
Okej, okay. Cześć, dziewczyny!
Cześć dziewczyny!
Hej, przystojniaku!
Hej,
Cześć dziewczyny. Widziałyście Angie? Muszę z nią porozmawiać.
Nie widzieliśmy twojej Angie!
Yo, ziomy, Puzel wrócił. Pamiętajcie, co wam powiedziałem!
Dobra!
Dobra. O, Tango, cześć! Puzel, czego chcesz? O co ci chodzi? Zapomniałeś o mnie? To ja, Puzel, wasz kumpel. Hej, Banjo! Czaję. O, jesteś tu nowy? Dlaczego milczycie? Dzieci, co mam powiedzieć? A, kojarzę cię! Ty jesteś tym bejsbolistą, dziwny dzieciaku. Ej, Puzel, nie nazywaj moich ziomów dziećmi! Tylko ja mogę ich tak nazywać! Co jest, Banjo? Uspokój się, ja tylko żartuję. I to ja wiem, co zrobić i powiedzieć.
Zapomniałeś, kto rządzi naszym zespołem? Nie wiem, kto jest odpowiedzialny za twój zespół, ale ja kieruję swoim zespołem. Co? Nie pomyliło ci się, dzieciaku? Banjo nie jest dzieckiem, to duży chłopak. Dzięki, brachu. Co się dzieje? Nie rozumiem, żartujecie sobie ze mnie? Nie żartujemy! Swoją drogą chcę przypomnieć, że należysz do drużyny frajerów. I dobrze wiesz, że nie zadajemy się z frajerami. Rozumiesz, dzieciaku? Idź do swoich kumpli. Nie przerywaj, kaka!
Nie przerywaj, kaka!
Dobra. Więc nie obchodzi mnie to, głupcy. Beze mnie jesteście frajerami. Jestem w najfajniejszej drużynie.
Zasada numer siedem. Żadnego przezywania się w ekipie.
Zejdziesz ze mnie z tymi zasadami?
W porządku, Puzel. Nauczę cię ponownie. Fajnie, że Puzel jest w drużynie frajerów. Ma pecha. Nie obchodzi mnie to. Dobrze mu tak. To jego wina.
Hej, Angie!
Co chcesz?
Angie, myślę, że powinniśmy porozmawiać o nas.
Hmm, a ja myślę, że nie mamy o czym rozmawiać.
Angie, przestań popisywać się przed swoją przyjaciółką. Wiem, że wciąż coś do mnie czujesz.
A chcesz zobaczyć trik?
O, czaję, to oznaka pogodzenia się. Tak, chcę.
<laughs> Angie, może i tak porozmawiacie. Mogę was zostawić samych. Nigdzie nie idź. Ja nie zamierzam z tym puzzlem rozmawiać. Ciao!
Angie, ty zawsze będziesz w moim sercu. Nieważne, czy tego chcesz, czy nie.